Siemka, jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku SimCity. Dzisiaj jesteśmy w tym nowym mieście, słuchajcie. I no i postaram się coś tutaj zrobić ciekawego. Ogólnie zapożyczyłem się nieźle, ale już spłaciłem długi, gdyż e, tutaj robię coś ciekawego, ale nie powiem wam, co to będzie, gdyż będzie to taka niespodzianka. Ale mówię całkiem szczerze, że to miasto może się stać jednym z moich najładniejszych miast, które dotychczas stworzyłem. Mm, No ale wiecie co? Mam nadzieję, że będzie to dla was niespodzianką to, co już tutaj niebawem stworzę. Ale no będzie to przypominało jedno z europejskich miast. Chyba kurczę za dużo powiedziałem, no ale możecie się domyślać i pisać w komentarzach. Yy, Ogólnie tutaj, jak widzicie, jest bardzo okupowany ten dworzec yy, kolejowy. W, w dzień powszedni, gdzieś tak w okolicach południa, jak tutaj zajrzałem, um, oczywiście w czasie gry, um, to pasażerów było aż cztery tysiące, także no kurczę, ta droga będzie całkowicie cały czas zakorkowana i to mi się niestety nie podoba zbytnio. Um, no ale trzeba sobie z tym jakoś poradzić. Um. Także wiecie co, zacznę tutaj ten rozkład ulic jakoś, jakoś tworzyć, żeby był w miarę fajny. No i będę się starał, aby postawić w tym mieście jakieś kasyno już niebawem, z racji tego, że ono musi zacząć zarabiać, gdyż jak na razie to jest yy, nieciekawa sytuacja. Nieciekawa sytuacja, także dobrze, czas jest przyspieszony, a więc, a więc po prostu poczekam, aż troszeczkę dorobię i... No dobra, podatki są dziesięć procent. Mam pożyczkę jeszcze do spłacenia jedną, która niestety jeszcze odejmuje z dziennego przychodu, także... No, tutaj jakiś blok już się buduje. Oj, nie za ładny, nie za ładny, ale... Zawsze to więcej podatni- podatników. Także nie narzekam, bo nie mam na co. No i słuchajcie, wydaje mi się, że nawet całkiem fajny pomysł jest z tym rozkładem, bo miasto jest takie dość oryginalne, owalne, te zakręcone drogi, no coś ciekawego, gdyż chyba nigdy takiego czegoś nie robiłem, z tego co pamiętam. Także postaram się, aby to wyszło całkiem, całkiem fajnie. Um, tutaj to już się w ogóle totalnie zakorkuje, ale może dodam tutaj taką odnogę, um, aby, aby te samochody również mogły sobie wyjechać i przejechać tymi uliczkami tutaj, gdzieś tam, gdzieś tam dotrzeć. Może się to uda. Ale póki co chyba nie są zbyt chętne, aby skręcić. Skręcić w lewo. Kurczę, ta droga jest ulepszona do maksymalnej gęstości, czyli korek tutaj naprawdę będzie ogromny. Hmm. Albo nie, wiecie co? Mogę jeszcze dodać przystanki autobusowe. Będą przyjeżdżały busy ze stolicy i tutaj y, zabierały tych mieszkańców. Także dodam parę przystanków. Park and ride też się przyda, tak mi się wydaje. Hmm. Nawet kilka tych tego typu przystanków tutaj umieszczę. Hmm. No i dobra. A więc jak widzicie, już te same y, autobusy stadem oczywiście przyjechały, y, bo jak, jak żeby inaczej. No i co? A ogólnie już widzę, że w tym mieście będzie potrzebna ogromna komunikacja miejska i wydaje mi się, że y, właśnie tutaj w przyszłości znajdzie się główna siedziba autobusów. No ale słuchajcie, pieniądze są <laughs> najważniejsze i będzie trzeba, będzie trzeba wyjść na prostą z nimi. Hmm. Wiecie co? No właśnie, teraz się tak lenię i powinienem dodać strefy mieszkalne, aby, hmm, aby cokolwiek ruszyło do przodu. Wypełnią one też popyt w tym, w miastach sąsiednich na pracowników, także no w sumie to taka jest pierwsza misja tego miasta, dopiero później ono się przerodzi w siedzibę hazardu i turystyki, bo przecież hazard i turystyka idą, idą w parze. Dobra. Także niech się powoli rozbudowywują. No i jak widzicie, popyt regionalny na ludzi również chyba zdaje się maleć, także jestem z tego powodu bardzo, a to bardzo zadowolony. Mm.
Okej. Mm. Dobrze, także wydaje mi się, że teraz po prostu trzeba czekać. Czekać na rozwój. Mm. Okej, oni tutaj chcą fabryki, ale... No ale tutaj tych fabryk nie będzie, bo to będzie miasto jednak, które, w którym nie będzie żadnego przemysłu. Bo nie chcę, żeby zanieczyścił, zanieczyścił te fabryki, nie chcę, żeby zanieczyściły tych regionów, które są tutaj. No i oczywiście stolicy. Okej, ale w sumie już dzienny, dzienny zarobek powoli rośnie. Powoli rośnie w górę, także, także to jest dobra wiadomość. Mm. Że wypada dodać kolejną strefę mieszkaniową. Tylko come on, co się tutaj dzieje? Zawsze się tak dziwnie baguje to wszystko. Szczególnie gdy drogi są takie półokrągłe, to wtedy chyba gra nie wie co robić czasami i, i czasami przestaje myśleć. Ja ogólnie będę, podpowiem wam, że miasto będzie takie dość specyficzne, gdyż jedna część będzie właśnie taka owalna, a natomiast druga yy, będą w niej dominowały kwadraty i jeszcze nie mam do końca pomysłu, jak to ma wyglądać, ale już pewna koncepcja w mojej głowie się narodziła, także, także oczekujcie z niecierpliwością. Wiecie co? Tutaj stworzyłbym strefę komercyjną, gdyż to już będą chyba okolice przyszłego kasyna. Także niech tutaj buduje się komercja. Okej. No i sprawdzę, ile, ile osób y, tymi pociągami jeździ. No, całkiem sporo. Y, Całkiem sporo. Okej. Mogę ulepszyć ratusz? A, nawet tutaj nie ma ratusza. O kurczę. Mm, Dobra, w takim razie w sumie ratusz nie będzie jakoś bardzo potrzebny. Natomiast do burmistrza owszem, gdyż on zachęca nowych mieszkańców do przybycia oraz podnosi jakość życia tym, yy, którzy już tutaj mieszkają. Także dom burmistrza wybuduję może w tym miejscu. Hmm. Nie ma straży pożarnej, natomiast yy, z miasta przemysłowego yy, wysyłane są radiowozy, także mam nadzieję, że jakiś pojazd przyjedzie tutaj i no i ugasi ten pożar. No ale niestety ten się spalił. Kurczę.
No ale trzeba się przecierpieć póki co. Zobaczę, co ze śmieciami. Okej, ze śmieciami bardzo dobrze. Śmieciarki z miasta przemysłowego jeszcze wyrabiają. Mm. Woda również, ścieki też. Okej, czyli wszystko jest w miarę pod kontrolą. Wiecie co? Ja już może zainwestuję w kasyno, bo no to piętnaście tysięcy. Także, także nie będę na tym, na tym oszczędzać. Ym, tylko że wiecie co? Kasyno wybuduję... Ojej, tutaj. Kasyno wybuduję... No i zawiesiłem się, jak miło. Ym, Mam gdzieś w tym miejscu. Tylko że jakby tą strefę komercyjną, hazardową oddzielę od tych osiedli troszeczkę. Mm. I stworzę taki pas zieleni, który nie dość, że będzie ładnie wyglądał, to dobrze, tylko to będzie robił. Mm. Okej, w takim razie hazard, hazard, yy, salon hazardu stawiam, postawię go, dobra, gdzieś tutaj. Albo nie, tu. Okej. Tak, bo wydaje mi się, że tutaj w przyszłości yy, zbuduję, słuchajcie, szerszą aleję, bo te drogi przestaną wyrabiać wkrótce, jestem pewien. O ile... Dobra, już nie wyrabiają tak naprawdę. Co za bajzel. No ale dajcie mi jeszcze chwileczkę i to miasto doprowadzę do, do porządku, także nie bulwersujcie się w komentarzach zbytnio, bo ja wiem, jakie ja tutaj błędy zrobiłem. Mm. Na przykład nie, powinienem jeszcze ulepszyć tutaj tą drogę do przynajmniej wysokiej gęstości, żeby ten wyjazd był łatwiejszy. Dobra, tutaj też te dróżki ulepszę. Tą również. No i okej, wiecie co? W sumie to już mógłbym zbudować tą szeroką aleję nawet teraz, bo no jest potrzebna. Zwyczajnie w świecie jest potrzebna, także będę tak brutalny, że usunę tą ulicę, która tutaj była i zastąpię ją szeroką i taką w miarę fajną, przejezdną aleją, która tutaj rozładuje, rozładuje ruch.
No i okej. W miarę to wyszło, bez żadnych większych problemów. Mm. Tylko by się przydało jeszcze zrobić jakieś połączenia tutaj. Mm. Wiecie co? Zrobię coś takiego, żeby nie było aż tak dużo skrzyżowań. Wyeliminuję to skrzyżowanie z tej strony yy, oraz to. Bo nie ma potrzeby, aby było ich aż tak dużo. Też tak jak w normalnym mieście, czym więcej skrzyżowań, tym więcej korków. Także... Nie no, w sumie milutko tutaj jest. Podoba mi się to miejsce. Coraz bardziej. Dobra, kolejna dróżka niech powstanie i... Dobra, tutaj niech rosną te drzewa póki co. Tylko wiecie co, zerknę jeszcze na popyt. Albo nie, nie będę się bawił w żaden popyt. I teraz... Aha, nikt nawet nie przyszedł. Powinienem zainwestować w posterunek. Tak, powinienem zainwestować w posterunek, żeby troszeczkę policja ogarnęła tych przestępców, którzy tutaj są. Także posterunek umieszczę... Albo wiecie co? Dam francuski posterunek policji. No i umieszczę go gdzieś, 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 gdzieś w tym miejscu. Tak, macie już wskazówkę i... No trudno. W sumie całkiem fajny budynek. Jest francuski posterunek, dodam radiowozy. Znaczek, no i niech sobie radzą. Następnym krokiem y, będzie dodanie, tak mi się wydaje, y, straży pożarnej, gdyż ta dzienna liczba zgonów nie jest na razie tak duża. Znaczy najfajniej, gdyby było zero osób umierających, no ale nie da się tak. No ale słuchajcie, korki mnie załamują, są okropne. Są okropne i... i sprawiają problem.
Zrobię coś takiego, może to też pomoże troszeczkę. Chociaż wiecie co, znając życie jest to jakiś bug i gdy restartuję grę i <laughs> uruchomię ją ponownie, wczytam miasto, tych samochodów będzie pięć razy mniej i już nie będzie żadnego problemu. No ale... Standard. Standard. I jeszcze tutaj w tym miejscu mógłbym zrobić taką drogę, która by przecinała te dłuższe jezdnie, tylko że... Dobra, zrobię ją w tym miejscu, już ją zrobiłem i by służyła jak najlepiej. Zerknijmy na kasyno. No bez kitu, ono nie przynosi teraz żadnych zysków. I to jest straszne. To jest straszne, powiem wam szczerze. Czy jest w ogóle otwarte? I ja mam taki pomysł. Zamknę to kasyno i ustawię jakiekolwiek w innym miejscu. Słuchajcie, mój pies chrapie, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Ale już nie będę go budził, bo nie mam sumienia. Hmm. Zrobię coś takiego. Usunę tę kamienicę, ale postawię, postawię, tak, postawię to kasyno w tym miejscu, gdyż będzie blisko, yy, blisko stacji kolejowej. Natomiast tam to usunę. Wiem, że marnuję pieniądze, ale to jest taki mój styl gry niestety i ja się tego nie, nie oduczę chyba nigdy. Także no cóż. Chociaż zamiast stawiać kolejny kasyno mógłbym zainwestować w przychodnie. To byłby o wiele lepszy pomysł, no ale... Dobra, w takim razie, że jest tutaj kasyno, to przydałoby się troszeczkę komercji znów, tak jak mówiłem, żeby przyciągnąć turystów. Mm. Okej. Natomiast czy ktokolwiek do tego kasyna przyjedzie? To jest zagadka. Czy ktoś tam się kręci? A właśnie, dodam jeszcze przystanek tutaj obok, żeby zwiększyć szanse na to, że ktokolwiek, że ktokolwiek odwiedzi to podrzędne miejsce.
Oni już chcą port lotniczy i, i promy. No, śpieszą się zbytnio. Jeszcze bramę brandenburską. Nie, ale bramy tutaj nie będę umieszczał. No to bez przesady. Okej, teraz czekam na pieniądze, albo nie. Mm, wezmę, wezmę obligację. dwadzieścia pięć tysięcy. I już od razu y, postawię to, tą klinikę. Y, klinikę wydaje mi się, że umieszczę w tym miejscu. Niech ludzie się leczą i starczy mi kasy jeszcze na jednostkę straży pożarnej. Także, także to dobra wiadomość, gdyż w końcu mieszkańcy będą się czuli bezpiecznie z racji tego, że nie będzie tyle pożarów ich nawiedzało. Dobra, pożarną postawię tutaj, przy tej alei. I mam nadzieję, że to będzie tyle. Nawet zostało mi jeszcze troszeczkę kasy, może dodam tutaj przyjemne pokoje na górze oraz jakąś atrakcję. No, żeby ktoś tutaj przyszedł, bo szczerze mówiąc nie wiem dokładnie, o co chodzi. Jest przecież tuż pod nosem yy, stacja kolejowa, to mimo wszystko ktoś tutaj powinien być, no. Kurczę. Albo więc wiecie co, ja już kończę. Mam nadzieję, że się spodobało. Żegnam was tutaj, thetraq z zakorkowanego miasta. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!